Autentycznie chciałbym usiąść między tymi kobietami i zajebać takiego cichacza zabójcę, że walę bony dosłownie takie ct i jest kurwa smród dosłownie jakby się zwłoki 2 tygodnie rozkładały. Chciałbym usiąść między nimi i zajebać cichacza i po prostu obserwować ich reakcję, nie? Co się dzieje, jak zaczynają wyczuwać smród po prostu i czy, wiesz, będą mieli jakieś odruchy wymiotne. Autentycznie, zesrałem się w kuchni, jak grzałem obiad i szedłem teraz odnieść talerz i kurwa jak poczułem ten swąd kurwa zwłok, to myślałem, że się kurwa zażygam przed chwilą, nie? I zastanawiam się, czy kobieta by wytrzymała taki smród, kurwa, stary.
Bo tutaj faceci chcą się tylko bawić.
A przy samicy nie pierdzę, nie? Wiesz, o co chodzi? Nie walę bąków nawet cichych, no bo to wiesz, kurwa. To jeszcze nie jest ten etap związku, tak? Że sracie koło siebie, kurwa, czy coś. To jest jeszcze, oho, jak fajnie, może obejrzymy razem Ród Smoka, ohajo, wiesz, i tak dalej, nie? To jeszcze nie jest, kurwa, ten etap, żeby ją gazować. <laughs> To znaczy gazować w sensie puszczać.
Na wsi.